Pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Prima Aprilis. Idę sobie takim sosnowym lasem z dużym podszyciem i wszedłem tutaj na starego Danielka. Hm. Ale poobgryzany, coś go tu przytargało, bo niczym nie przysypany. Na pewno nie jest to miejsce, gdzie upadł. Pokaż no się, co ty tu masz? Ale ciekawa, ciekawa róża i pieczęć. I tu jakiś taki myłkus, ale poobgryzany. Tutaj świeże ząbki myszek. Mhm. No nic, wygotujemy, przebadamy i będzie gryzaczek. I co my tu mamy? Jest, jest. Gorsze się znajdowało.